dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Maszynista w kapturze snu prowadzi nas w przyszłości blask. Wirtualna podróż marzeń, nasze serca biją tak. Symulatory rządzą naszym snem. Pociągów światła zezowate, w tunelach widać ich błysk, a na wirtualnych szlakach znów słychać baczności dźwięk. Symulatory włączam raz, dwa, instrukcje kolejowe i światła blask. Na semaforze znowu S dwa, życie u Konradowidza trwa. Symulatory włączam raz, dwa, instrukcje kolejowe i światła blask. Na semaforze znowu S dwa, życie u Konradowidza dwa.
Witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Ja jestem Konradowidz, a to jest kolejny odcinek z gry Simrail. I dzisiaj dyżurujemy sobie na stacji Dąbrowa Górnicza Ząbkowice. Tutaj miałem zakończyć ostatnio na stacji Strzałki. Mówiłem, że jak będzie coś ciekawego do dyżurowania, to sobie jeszcze podyżurujemy. Więc dzisiaj jesteśmy sobie na stacji Dąbrowa Górnicza Ząbkowice. Na peron drugi, tor drugi, okej. czterdzieści sto dziewiętnaście zaraz zatwierdzimy przyjazd. Okej, widzę, że tutaj na spokojnie będzie. czterdzieści sto dziewiętnaście zatwierdzamy godzinę przyjazdu. I podajemy już mu wyjazd, bo widzę, że wjechał. E U C niby odjechał cztery cztery jeden zero czterdzieści trzy. Nie wiem, czy on mi pisał, co odjechało, ja jeszcze nic nie wypuszczałem, bo dopiero wszedłem, ale no... Niech mu będzie. Niech mu będzie, nie mi to oceniać.
On powinien wiedzieć, co odjechało od poprzedniego dyżurnego. Widzę, że tutaj nasz szlak nam zajęty. Mamy, że coś jednak jedzie, ale jeszcze nie jest tu u nas na trzech ostatnich odstępach S B L-ki, bo dalej nie widzimy niestety na tym systemie kostkowym. Pulpicie kostkowym znaczy się. trzydzieści sto dziewiętnaście o dwunastej pięćdziesiąt dopiero planowo. Nie ma pośpiechu, bo E C E dopiero o trzynastej zero dziewięć ma niby do nas przyjechać. Pozwólcie, drodzy Państwo, że w międzyczasie sobie będę jogurt popijał. No jak już mówiłem, ostatnio jestem po wyrwaniu zęba i niestety nic na razie innego, bardziej pożywnego nie mogę zjeść. Znaczy jakieś miękkie rzeczy, ale no na razie ratuję się trochę jogurtami, póki mogę. Ale oczywiście dla Państwa content musi być robiony, żebyście mieli, drodzy Państwo, coś ciekawego do oglądania. dwunasta pięćdziesiąt. Zaraz tutaj do nas będzie wjeżdżał pociąg. czterdzieści sto dziewiętnaście widzę, że planowo powinien odjeżdżać. Dobrze, jedzie. Stwierdzamy godzinę odjazdu, temu możemy zatwierdzić godzinę przyjazdu. I dla czterdzieści sto sześćdziesiąt osiem wyjazd również podajemy. Widzę, że w perony wjechał. I towarek jedzie cztery cztery jeden zero czterdzieści trzy na Dąbrowę Górniczą Huta Katowice.
Nie, ten, ten. Też go tam ładnie sobie wyślemy. No. sto sześćdziesiąt osiem zapewne odjedzie planowo. A to jest bot. <laughs> To jakby to mogło być inaczej. Dlatego na łazy E C już sobie tutaj zgłosimy i zrobimy chwilę cięcia, aż się tutaj coś będzie dalej działo. Dobrze, więc z Dąbrowy Górniczej odjechał czterdzieści jeden zero osiem. On ma u nas tylko przelot. On nie ma postoju. Dobrze. Że tu niektóre eje mają postój. Yy. <laughs> No właśnie, w Sosnowcu Głównym są takie rzeczy czasami. cztery cztery jeden zero cztery trzy. Przejechał. Zgłośmy.
Ok. Podłem mu w odpowiednim momencie, tutaj nie ma E T C S a, więc on widzi tylko ten semafor przed sobą. Jest to też dwustawna blokada S B L, więc widzi tylko. Tutaj by się mu świeciło na pomarańczowo, gdyby ten był czerwony, szybciej nie otrzymuje informacji o tym. Jak się nie mylę, tutaj nie ma innych blokad czterostawnych, na przykład S B L-ek. Więc no, w odpowiednim momencie dostał przelot. Nic tutaj ja osobiście się nie opóźniłem. Mhm. cztery jeden zero osiem przejeżdża. Zatwierdzamy mu godzinę przyjazdu i zgłaszamy na E C. cztery jeden zero osiem odjechał. Ok. Pamiętajcie, drodzy Państwo, dalej występuje błąd z pojawianiem właśnie tych kamer, nawet jak się pisze na czacie. O, teraz bym chciał napisać dwójkę, trójkę i już się nic nie napisze, tak? Dalej ten błąd występuje. Więc używajmy klawiatury numerycznej. A czemu pan cztery jeden zero osiem stanął, tego nie wie nikt. Przez chwilę myślałem, że mu się semafor wygasił. Ale by to było jakżeby realistyczne, <laughs> bo może się coś zdarzyć. Dobrze, drodzy Państwo, i znowuż przechodzimy na tryb cięcia. Bo no, nie ukrywając, mamy chwilową przerwę w rozkładzie jazdy. No nic na razie nie chce jechać. Więc widzimy się już, jak się coś będzie dalej działo. Dobrze, drodzy Państwo, powracam. Tak też byłem na chwilowej przerwie, więc dlatego tutaj pociągi trochę stoją. D Z A sto trzydzieści trzy.
Okej. osiemdziesiąt sześć, dobrze. Jednak już trochę kojarzę. I tak jedzie przed czasem, nie?
cztery jeden zero osiem przez zawiercie na biegu.
Gracz Michel wysłał pociąg na kurs kolizyjny. Dąbrowa Górnicza Wschodnia. cztery sześć cztery zero dwadzieścia cztery odjechał z Huty Katowice. No cóż, podajmy mu wjazd, nie?
Trzydzieści cztery sześćdziesiąt dwadzieścia trzy próba łączności.
Słychać
I czterdzieści sześćset siedemnaście jedzie.
Ciebie też słychać dobrze.
pięć minut, aha, czyli E C M ma przepuścić, dobrze. Wszystko rozumiemy. cztery dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt sześć. Traksikiem. Możemy, koło możemy. Okej.
A nie, przepraszam, tamten pięć minut ma stać, bo ma przypuścić ekspresa pięćdziesiąt cztery zero siedem, a nie tak jak ja mówiłem, czterdzieści pięć zero osiemnaście. trzydzieści pięć zero osiemnaście ma wjechać od Dąbrowy Górniczej. No i przyjechał jeszcze jeden T M E, ale to jest bot. I on też ma jechać po tej linii, dobrze. Czyli na E U C zgłaszamy, że odjeżdża sześć cztery dziewięć zero sześćdziesiąt sześć. Okej.
Będzin, będzie wyjazd dla czterdzieści sześćset sześćdziesiąt sześć.
cztery jeden zero osiem do zawiercia.
Tak, już podaję.
cztery jeden zero osiem, e, Góra Włodowska mi pisze, że e, po torze drugim jedzie bot na czołówkę. Niby gdzieś w połowie drogi jest.
Jedzie, jedzie, mijałem go po drodze.
czterdzieści sześć, dziękujemy. Miłej
No to ciekawe będzie.
Do samej Góry Włodowskiej nie ma żadnych rozjazdów, także no, któryś będzie musiał cofać.
No dobra, to cztery jeden zero osiem stój. To się jakoś zaraz wykombinuję. Byś to cofnął.
Powiem tak, drodzy Państwo, szykuje się ciekawie. Tam sobie dwa pociągi jadą na czołówkę. Mhm. Michael M S C. Już go tutaj nie ma, nie? A nie jest, na wschodniej. A no to on był na wschodniej, a czemu tamte na czołówkę jadą? Tego nie wie nikt. A nie, to w Zawierciu się tak dało, nie tutaj. czterdzieści sześćset siedemnaście, zatwierdzamy godzinę przyjazdu. pięćdziesiąt cztery zero siedem, widzę, zyskuje coraz to większe opóźnienie.
cztery jeden zero osiem. Umiesz zmienić kabinę? To dawaj i wtedy tam poczekaj, aż się jazda na widoczność na S P L C odblokuje i dawaj do mnie powoli.
czterdzieści pięć zero osiemnaście, zatwierdzamy.
Dobra, cztery jeden zero osiem, stój, yy, jedź dalej, zobaczymy co, co będzie. Tu teraz piszę, że możesz jechać. A dobra, pięć cztery zero trzynaście został usunięty. Yy, to cztery jeden zero osiem dawaj dalej do Góry Włodowskiej.
A myślałem, że będzie ciekawie. A oni go po prostu usunęli. Okej, cztery sześć cztery zero dwadzieścia cztery. Odjechał.
Dobrze, drodzy Państwo, ale dalsze zmagania zobaczycie już w kolejnym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z Wami żegnam i do zobaczenia, na razie, cześć, pa pa.